Wykonujemy masaż bańkami chińskimi. Jakie mają działanie? Ma-, masaż bańkami chińskimi ma działanie po pierwsze rozluźniające, e, rozluźniające, odklejające po prostu tkankę powięź. Do tego ma jeszcze działanie antycelulitowe oraz działanie limfatyczne, działa podobnie jak drenaż limfatyczny. Jak próbujemy, jak, e, jak się zabieramy po prostu do masażu? Najpierw, próbuj, najpierw nakładamy oliwkę i tak samo jak masażem klasycznym. Rozgrzewamy, roz, po prostu przygotowujemy tkanki do działania baniek chińskich. Możemy zwykłymi, po prostu podstawowymi głaskaniami wzdłuż kręgosłupa. Potem możemy zwykłe rozcieranie i ugniatanie. Można powiedzieć, że teraz pacjent jest przygotowany. Teraz wybieramy sobie odpowiednią bańkę. Mamy kilka rodzajów baniek, one są po prostu różnej wielkości, w zależności od masowanej, masowanej powierzchni. My sobie wybierzemy tą średnią banieczkę. Jak przygotowujemy? Wybierzemy sobie też oliwkę na ręce i bańkę smarujemy też oliwką, żeby było większy poślizg. Możemy jeszcze dosmarować troszkę. Bańka działa na zasadzie podciśnienia, czyli naciskamy ją, przykładamy do ciała pacjenta i przejeżdżamy wzdłuż po prostu kręgosłupa. Jak wracamy? Wracamy tak, że puszczamy banieczkę i tak samo naciskamy i wzdłuż kręgosłupa. To w zależności po prostu od jak naciśniemy, to tak jak banieczka się po prostu przyssie. Teraz możemy drugą techniką, czyli zygzakiem. Mhm. Albo możemy też spiralnie. Tak jak już mówiłam, banieczkę możemy przyłożyć do każdej po prostu, do każdej ciała. Tutaj możemy na plecach, możemy na pośladkach, możemy tutaj też na udzie antycelulitowo zrobić. Banieczki są naprawdę uniwersalne i tak jak tutaj widać u pacjentki, jest odczyn po prostu czerwony, taki jaki banieczka powinna zostawić.